Cześć, z tej strony Maciej. Witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Darmowe sposoby zarabiania w internecie. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, koniecznie zostaw subskrypcję, a jeżeli te wideo będzie dla Ciebie wartościowe, koniecznie zostaw łapkę w górę. Dziś porozmawiamy sobie po raz kolejny o aplikacji Socios. Opowiem Wam, jakie fantastyczne aktualizacje mamy tutaj i w jaki sposób możemy tutaj zarabiać bez wychodzenia z domu. Zapraszam wszystkich na nasze grupy społecznościowe, na nasze grupy na Telegramie. Przypominam, grupa Darmowe Sposoby Zarabiania, gdzie rozmawiamy nie tylko o kryptowalutach, ale również o wszystkim. Grupa na Telegramie, a więc grupa edukacja, gdzie pomagamy wszystkim, pokazujemy podstawowe rzeczy. Jest to grupa typowo grupa informacyjno-edukacyjna, a więc tam również nie powinno Cię zabraknąć. I nasz kanał na Telegramie, Zarabiaj w internecie, a więc kanał, gdzie pokazujemy wszystkie projekty, wszystkie airdropy i wszystkie rzeczy, którymi zajmujemy się w internecie jako właśnie kryptoekipa. Chciałem Was również serdecznie zaprosić na mój kanał na YouTubie. Zakładka społeczność. Będzie to nowa forma komunikowania się. Jeżeli siedzisz na YouTubie, nie używasz gdzieś tam innych mediów społecznościowych w większości, więc tutaj możesz mi zadać pytanie, możesz zostawić komentarz, możesz zostawić opinię. Będzie, krótko to mówiąc, nasza krypto społeczność, społeczność kryptoekipy właśnie na YouTubie, gdzie będziemy mogli w sposób szybki i łatwy się komunikować, więc zachęcam Cię właśnie do odwiedzenia tej zakładki i komentowania po to, żebyśmy mieli tutaj kontakt. Dobra, przeskakujemy szybko do Socios, a więc mamy tutaj mega aktualizację, trwa właśnie akcja Home with Socios, a więc zostań w domu z Socios. Dzięki temu mamy możliwość odbierania tokenów na aplikacji bez wychodzenia z domu. Myślę, że mega rzecz, każdemu się spodoba. Przypominam, jeżeli chcesz poznać, czym jest projekt Socios, jeżeli chcesz poznać, czym jest projekt Chiliz, zapraszam Cię na mój kanał na YouTubie. Tam masz film, dokładny film, pół godziny, gdzie omawiam dokładnie ten projekt, pokazuję jego plusy, minusy, pokazuję, w jaki sposób to wszystko działa. Link do tego filmu znajdziesz teraz również tutaj u góry, a więc zachęcam Cię do obejrzenia tego materiału. Jeżeli chodzi o nowości, które mamy w Socios, to oprócz odbierania właśnie tokenów w aplikacji, mamy również nowy token, który możemy tam odbierać. Jest to Socios United, jest to token należący do Socios i jest to token, który będzie właśnie wykorzystywany przez społeczność Socios. Będzie do głosowania, będzie do odbierania różnego rodzaju nagród i bonusów. I już od wczoraj mamy możliwość właśnie odbierania tych tokenów co 8 godzin na aplikacji. Na aplikacji również odbieramy tokeny Chiliz oraz mamy możliwość, uwaga, łapania tokenów klubowych. Tokenów klubowych, które, przypominam, mają wartość od 1 do 2 euro, a więc taki token naprawdę, naprawdę jest mega wartościowy. Mamy również token OG, czyli token gamingowy, który jest warty 0,9 euro, a więc tutaj warto polować, a właśnie w dobie koronawirusa Socios tutaj dołączył do akcji Zostań w domu. We wszystkich krajach praktycznie to się dzieje, wiele osób jest na kwarantannie i myślę, że taka akcja, a więc polowanie na tokeny w domu, odbieranie tokenów w domu, to jest mega, mega rzecz. Dobra, przeskakujemy do aplikacji i pokażę Wam, w jaki sposób to wszystko działa.
Ok, a więc odpalamy sobie aplikację Socios w nowej wersji. Jeżeli nie masz jeszcze nowej wersji, musisz zrobić aktualizację zarówno na iOS-a, jak i na Androida. Taka aktualizacja już jest. Nowa wersja będzie charakteryzować się tym, że będziesz tutaj widzieć możliwość odbierania właśnie tokenów, fan tokenów Socios United, a więc tokenów należących do Socios i będziesz miał taką możliwość odbierania tokenów w domu. Klikamy sobie tutaj zakładkę Hunt, mamy tutaj standardowo Daily Hunt i tak jak widzimy, trwa akcja Home with Socios, a więc zostań w domu Socios i odbieraj tokeny. Mega, mega akcja. Codziennie możecie odebrać dwa tokeny Chiliz i oprócz tego możecie odbierać tutaj te tokeny Socios. Akcja bardzo prosta, standardowo klikamy sobie na token, mamy tutaj Grab Token, klikamy sobie Grab Token i taki token sobie od razu zbieramy. Macie tutaj taki suwak AR, jeżeli macie przesunięte w prawo, to od razu token sobie zbieracie, natomiast jeżeli macie ten suwak nieustawiony, to trzeba pochodzić sobie po własnym mieszkaniu i po prostu te tokeny zebrać. I tak samo jeżeli chodzi tutaj o tokeny, jeżeli chodzi o tokeny właśnie Socios, również mamy możliwość tutaj zbierania. Klikamy sobie standardowo Grab Token i taki token sobie zbieramy. To, co jeszcze jest bardzo fajne, to mamy tu możliwość zebrania tokenów klubowych, a więc tokenów Juventusu, Barcelony, Atletico Madryt, Galatasaray Stambuł, więc mega, mega akcja. Takie tokeny oczywiście trafiają się bardzo rzadko, natomiast kilka osób z mojego zespołu już takie tokeny trafiło. Wartość takiego tokena od 1 do 2 euro, a więc naprawdę warto zbierać. Mega akcja od Socios, mega aplikacja, z której my jako ekipa korzystamy już dłuższy czas. Także mocno, mocno polecam. Jeżeli macie również problemy z jakąś tam aktualizacją, to warto usunąć aplikację i po prostu zainstalować ją jeszcze raz, bo wiem, że też takie problemy były. I jak widzicie, ja mam zebrane 34 tokeny SSU, ale mam jeden również token gamingowy, a więc token OG o wartości 0,9 euro i w przeliczeniu na kryptowalutę Chiliz jest to 157 sztuk. Warto zbierać, możecie trafić token klubowy, możecie trafić token Chiliz, możecie trafić token Socios, a możecie trafić właśnie token OG, a więc token gamingowy. Bardzo dużo możliwości, darmowa kasa z internetu, darmowe kryptowaluty. Jeżeli chodzi o te tokeny, można je odbierać z tego co pamiętam co 8 godzin, natomiast tokeny Chiliz zawsze 2 dziennie odbieramy sobie raz na dobę. Cały czas czekamy jeszcze na kolejną aktualizację aplikacji, gdzie będzie możliwość wysyłania tokenów. Mamy tutaj Coming Soon, z tego co wiem ma to wejść już niedługo, z tego co pamiętam to kwiecień i będzie możliwość wysyłania tych tokenów. Natomiast teraz jest najlepszy czas, żeby po prostu zostać w domu i zbierać tutaj zbierać tutaj te tokeny. Aplikacja działa bardzo dobrze, wszystko jest mega sprawne, Socios się bardzo dobrze rozwija, Chiliz się bardzo dobrze rozwija, także tutaj myślę, że każdy z tej aplikacji skorzysta i każdy dziennie będzie sobie tutaj te tokeny zbierał. Na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że to wideo było wartościowe. Koniecznie zostaw subskrypcję, koniecznie zostaw łapkę w górę, dołącz na nasze grupy, na grupę luźnych rozmów, dołącz na grupę edukacyjną, dołącz na nasz kanał. Mamy również dla Ciebie na koniec niespodziankę. Jako kryptoekipa również bardzo mocno wspieramy akcję Zostań w domu, działaj z nami, zarabiaj z nami. Zapraszam Cię teraz do obejrzenia krótkiego wideo promującego naszą ekipę i promującego właśnie tą akcję Zostań w domu. Na dzisiaj to by było na tyle. Oglądajcie film i słyszymy się w kolejnym wideo. Hej! Pochodzimy z różnych stron Polski, wykonujemy różne zawody, jesteśmy w różnym wieku, a to, co nas łączy, to kryptoekipa. Kryptoekipa, biznes, edukacja, wsparcie.
Działaj z nami i koniecznie zostań w domu.
Zarabiaj z nami i zostań w domu. Kryptoekipa.
Zostań w domu, dołącz do nas i zarabiaj kasę.
Dołącz do nas, zarabiaj z nami.
I zostań w domu.
Działaj z nami.
Zostań w domu.
Zarabiaj z nami, zostań w domu.
Działaj z nami, zostań w domu.
Zostań w domu. Zarabiaj z nami.
Zostań w domu i zarabiaj z nami.
Działaj z nami, zostań w domu.
Działaj z nami, zostań w domu.
Be safe, work with us.
Działaj z nami.
Zostań w domu.
Cześć, zostań w domu i kop z nami kryptowaluty.
Zostań w domu i zacznij zarabiać z nami.
Zarabiaj z nami, zostań w domu.
Cześć. Zarabiaj z nami. Dołącz do nas. Zostań w domu.
Działaj z nami. Zostań w domu.
Cześć, w tym trudnym czasie zostań w domu, ale zarabiaj z nami. Kryptoekipa.
Siemanko, zostańcie w domu, a poza tym możecie zarabiać z kryptoekipą. Pozdrawiam.
Zostań w domu i działaj z nami.
Działaj z nami. Zostań w domu.
Cii, chłopaki, ja zostałem w domu, zostańcie i wy.